Cześć! W dzisiejszym odcinku szybkie wprowadzanie danych do wielu komórek. Zapraszam. O co chodzi z szybkim wprowadzaniem danych do wielu komórek? Czasami się zdarza, że chcemy wprowadzić w wielu komórkach 0. Jak niektórzy to robią? Wprowadzają 0 i przeciągają to wszędzie. Działa? No jasne, oczywiście, że działa. Ale czy są inne sposoby? Są i uważam, że są łatwiejsze. Służy do tego skrót Ctrl-Enter. Gdy uzupełniam budżet, nie lubię pozostawiać wartości pustych, czyli takich, w których nie ma wartości. Ja często w takie miejsce wstawiam 0, wtedy mam pewność, że w tej komórce wprowadziłem zmiany. Jeżeli jest pusta, mogłem ją pominąć, no nigdy nie wiadomo. Jak mam 0, jestem przekonany, że tam powinno być 0. Jak to zrobić? Zaznaczam zakres, gdzie chcę wprowadzić wartość. Następnie zaczynam pisać, że to będzie 0 i jestem w trybie wprowadzania danych do komórki i mam też zaznaczony większy obszar danych. Żeby teraz wprowadzić tą wartość do wszystkich zaznaczonych komórek, naciskam Ctrl i Enter, o którym już mówiłem wcześniej. I proszę, wprowadziłem w te komórki tą wartość. To tyle w tym odcinku. Do następnego.